Witamy w Energy Gaz Polska. Prezentujemy montaż instalacji gazowej do Toyoty Highlander z silnikiem dwa i cztery litra o mocy stu pięćdziesięciu pięciu koni mechanicznych z dwa tysiące siódmego roku. Zamontowaną tutaj mamy instalację B R C Sequent trzydzieści dwa, włoska instalacja z dwuletnią gwarancją bez limitu kilometrów. Oto jej poszczególne elementy. Centrala sterująca Sequent trzydzieści dwa przeznaczona do obsługi aut trzy oraz czterocylindrowych. Filtr fazy ciekłej, filtr fazy lotnej, listwa wtryskiwaczy, oryginalny B R C, reduktor B R C Genius Max oraz dodatkowy system lubryfikacji gniazd zaworowych marki J L M. Auto spala jedenaście litrów benzyny, gazu około dwunastu litrów. Na każdym przejechanym tysiącu oszczędzamy aż dwieście siedemdziesiąt złotych. Przełącznik zamontowany mamy po lewej stronie od kierownicy w wolnej zaślepce, miejsce wybrane przez klienta. Wlew gazu pod klapką wlewu benzyny z dokręcaną końcówką. I od spodu pod autem mamy zamontowany zbiornik o pojemności siedemdziesięciu dwóch litrów. Pozwoli on na przejechanie około pięciuset kilometrów na jednym tankowaniu. Powiedzmy coś sobie jeszcze o kosztach instalacji do takiej Toyotki z reduktorem B R C Genius Max wynosi on trzy tysiące dwieście złotych, a zwrot kosztów montażu następuje już po jedenastu i pół tysiącach kilometrów. Chcielibyśmy również wspomnieć, że to już jest czwarte auto gazowane u nas przez klienta, także zapraszamy do dalszej współpracy i zapraszamy do Energy Gaz Polska. Dziękujemy.